Dziadek, kurwa, co się odjebało? Maciek, chciałem nauczyć cię używania mocy skuna, ale cię nie doceniłem. Twoja aura jest najsilniejszą, jaką w życiu widziałem. Ale mnie łeb na kurwia. Nie dziwię się, to był twój pierwszy raz, ale nie spodziewałem się aż rozjebania katedry. W ogóle po wybuchu widziałem jakiegoś typa w masce. Mogłem zobaczyć jego aurę. Była wykurwiście przejebana, dziadek. Typa w masce? O Boże, o kurwa. Czy to może być? Maciek, musimy pogadać z opiekunem chyba masz przejebane. Jak go przywołamy? Normalnie, zjaramy się, ale my jesteśmy zjarani. Uo, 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 uh. Buddo. Jakiś gość w masce i białych włosach mnie niepokoi. Dziadek mówi, że mam przejebane. Dziadku, czemu nie chciałeś być dłużej wiadrowym dziecięciem? To nie tak, że nie chciałem nim być, przegrałem stanowisko w pokera. Co kurwa zrobiłeś? Miałem cztery banhasy. Zrobiłbyś to samo na moim miejscu. Dobra, nieważne. Powiedzcie mi, jak z nim pogadać. Zrobię wszystko, żeby się dowiedzieć, kim on jest i czego ode mnie chce. Ok, będę miał wszystko na jutro. To nawet się nie żegnamy. Dobra, Maciek, ja muszę spierdalać. Cześć, dziadek. Witaj, Bartku. Co? Kurwa, kim ty jesteś? Spokojnie, nic ci nie zrobię. Czego chcesz? Twój przyjaciel, Maciek, gdzie on jest? Do czego ci on? Muszę z nim pogadać, powiedzmy, że posiadł wyjątkową moc i nie wie, jak jej używać. A więc nie uroiło mu się nic, nie wiem, gdzie on jest, a nawet gdybym wiedział, to bym ci nigdy nie powiedział: Nie chcesz gadać? Okej, okay, Maciek sam do mnie przyjdzie. Czekaj, co?